Książka jest o tym, co wydarzyło się w ciągu ostatnich 3 miesięcy, o tym, co zdarzyło się od 13 maja niemal do dzisiaj. Książka jest zapisem całej sytuacji od udzielenia wywiadu Magdzie Rigamonti w dzienniku Gazeta Prawna, a później zawieszeniu mnie przez zarząd Polskiego Radia, o tym, co działo się w gabinecie pani prezes w czasie rozmowy, o tym, jakie to były dla mnie dni. Książka jest także i o mojej przygodzie z radiem, o historii, o pracy, o przygodach, o ludziach, moich sportowych idolach. Książka jest o przyjaźni. Książka jest o ludziach, którzy wsparli mnie w ostatnim czasie. Także myślę, mam nadzieję, że nie jest to książka, która zastąpi lek na bezsenność. W tej książce jest kilka pytań, także pytań dla słuchaczy, ale także i pytań dla dziennikarzy. Tak mi się wydaje. A czy powstałaby w innych realiach? Pewnie tak, bo kilkakrotnie do książki się przymierzałem. Z drugiej strony ciągle się zastanawiam, czy ta książka jest potrzebna. Ludzie wielcy, mądrzy, fantastyczni powinni pisać książki, a ja tylko jestem żuczkiem. Nie wiem, co będzie dalej. I wbrew temu, co tak pewnie niektórzy twierdzili, że to wszystko stało się dlatego, że miałem zagwarantowaną nową pracę czy jakiś nowy kontrakt, to jest nieprawda. Aż dziwne i bardzo żałuję, że takie słowa wypowiedział rzecznik Polskiego Radia. Nie potrafię powiedzieć, co będzie dalej. Chciałbym być dziennikarzem, ale jak to wszystko się potoczy, no zobaczymy.